Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić kolejny produkt dostępny w naszym sklepie, który doskonale komponuje się z fotowoltaiką, coraz częstszą, częstszym gościem na dachach naszych domów. Mowa o folii grafenowej. Przy czym tutaj chciałem zwrócić uwagę na parametry tej folii i właśnie kiedy stosujemy folię o tego typu parametrach, kiedy ona daje nam największe korzyści. Zwróćmy uwagę, tutaj może kamera to wyostrzy. Tutaj mamy parametr dwieście trzydzieści woltów sześćdziesiąt watów. To jest folia o szerokości pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt centymetrów, czyli metr kwadratowy to jest sto dwadzieścia watów. I tu, tu jest właśnie zaleta tego produktu. Kiedy stosujemy ten, ten przedział mocy? Bo wiadomo, im folia większej mocy, tym nagrzewanie szybsze, zużycie energii jest takie same, bo to zależy od izolacji budynku. Natomiast bardzo często w momencie, kiedy chcemy tworzyć ogrzewanie podłogowe dla większych powierzchni domów czy całego mieszkania, nie pojedynczego pomieszczenia, napotykamy na problem mocy przyłącza. Mocy, jaką możemy przeznaczyć na, na zasilanie właśnie tego ogrzewania podłogowego, tak aby nie wchodziło to w jakąś złą interferencję z innymi odbiornikami o istotnej mocy typu piekarnik, czajnik bezprzewodowy, lodówka, nie wiem, żelazko, cokolwiek. I to jest właśnie, to są właśnie parametry folii, które jest doskonałym kompromisem. Tutaj jakby dalej uzyskujemy pożądaną temperaturę w pomieszczeniu, natomiast ten czas, stosunek czasów włączenia folii, wyłączenia jest, jest inny niż przy foliach większej mocy. Natomiast bez problemu w, w typowym, nie jakimś bardzo starym budownictwie wystarcza ta, ta moc do ogrzania pomieszczeń nawet w chłodne lutowe noce. Dlaczego szerokość pięćdziesiąt centymetrów? Tutaj bardzo często spotykam właśnie ogrzewania, które mają pewne błędy.
Jak, jak ludzie rozumują? Ludzie rozumują w ten sposób. Kupię folię o większej szerokości, osiemdziesiąt sto centymetrów, wtedy będę miał metr kwadratowy tańszy, zaoszczędzę. Natomiast to są pozorne oszczędności, bo folia o mniejszej szerokości nie jest istotnie droższa, to są, to są, to są niewielkie procenty, natomiast daje nam znacznie lepszą możliwość ułożenia pokrycia podłogi w pomieszczeniu. Wiadomo, im mniejsze puzzle, tym łatwiej je ułożyć na danej powierzchni, a najczęściej spotykanymi błędami są zbyt duże odległości pomiędzy kolejnymi, kolejnymi pasami folii. I to daje nam taki efekt, że, że przy spacerze gołą stopą odczuwamy pasy ciepła i pasy, wąskie pasy zimna, co, co, co psuje ten, ten komfort, którego oczekujemy. Tu moja taka uwaga, jeśli układamy folię i wychodzą nam pewne odstępy, zostawmy te odstępy przy ścianach, zostawmy w tych miejscach, w których prawdopodobieństwo, że ludzka stopa stanie, jest, jest znacznie mniejsze niż na środku pomieszczenia, czy, czy w tego typu miejscach przechodnich, jak, jak, jak przedpokój i tak dalej. Także folia o szerokości pięćdziesiąt centymetrów nie stanowi istotnego procentu w budowie całej, całej, całego ogrzewania podłogowego, natomiast daje nam znacznie lepsze możliwości ułożenia tego, tego naszego layoutu. I moc jest zaletą w tych instalacjach, w których no, nie mamy nieograniczonego zapotrzebowania, nieograniczonej mocy dostępnej, co zawsze występuje w momencie, kiedy tworzymy większą powierzchnię ogrzewania podłogowego. Także ten produkt jest zastos-, najlep-, naj-, naj-, najbardziej przystosowany do takich właśnie sytuacji. Polecam serdecznie i zapraszam do naszego sklepu internetowego sklep kropka suntechnology kropka p l. Mamy wciąż bardzo atrakcyjne ceny, mimo no, galopującej wszędzie inflacji. Pozdrawiam serdecznie.